Hortensje o podwójnych kwiatach, tak zwane dublety.
Zbliża się kolejny sezon ogrodniczy. Idzie wiosna do nas szybkimi krokami i myślę, że już warto zastanowić się, co posadzić nowego w ogrodzie, co ciekawego pojawi się na rynku. Z takich propozycji chcielibyśmy pokazać Wam e, kilka odmian hortensji ogrodowych e, z podwójnymi bądź pełnymi kwiatami. Są to nowości na polskim rynku, stosunkowo niedawno się pojawiły, pochodzą głównie z Japonii. Jest kilka ciekawych odmian, które można tutaj polecić do ogrodów, nawet takim osobom, które niespecjalnie radzą sobie z hortensjami. Myślę, że to byłby ciekawy wybór.
Czym się charakteryzuje ta grupa hortensji?
Hortensje z tych odmian, które chcemy Państwu pokazać, o podwójnych i, i pełnych kwiatach, charakteryzują się wysoką odpornością na mróz, niewielkimi rozmiarami do około metra, metra dwadzieścia, więc można je posadzić w doniczkach. Jednocześnie też bardzo istotna zaleta, mianowicie kwitną na jednorocznych i na dwuletnich pędach. W związku z czym zawsze mamy gwarancję tego, że nam roślina zakwitnie.
Jakie odmiany hortensji zaliczamy do tej grupy?
Hortensja ogrodowa odmiany Doppio Bianco, stosunkowo niewielka, metr, metr dwadzieścia, silny, zdrowy krzew, mocno rozgałęziony, ciemnozielone liście, w tej chwili jasne, no bo liście są młode. Kwitnienie w zasadzie od czerwca do, do jesieni, do mrozów. Tu jeszcze mamy, mimo że w tunelu jest zachowana jeszcze resztka jakiegoś kwiatu, można nawet zobaczyć, że ten kwiat jest na zbliżeniu gdzieś tam, że jest jednak tam podwójna ta rozetka, dzięki czemu ten kwiatostan jest taki bardziej treściwy. Tu w doniczce w tej chwili mamy ten pokrój taki dosyć taki wzniesiony z racji tego, że rośliny rosną na zagonie, niemniej w ogrodzie on gdzieś tworzy taką, taką ładną foremną kulę, do tego jeszcze kwiatostany. Wygląda naprawdę ciekawie. Ważna, ważna rzecz, kwitnie na biało i ten kolor zachowuje niezależnie od P H gleby. Także nie mamy tutaj ryzyka, że zakwaszając bądź przenawożąc roślinę zmienia nam się kolor kwiatów. Zawsze jest ona na, u nas w ogrodzie biała. Kolejna odmiana, odmiana Love, krzew wyprostowany, bardziej krzaczasty, zwarty, też wysokość sto do stu dwudziestu centymetrów. Kwitnie od czerwca do października, czyli w zasadzie do mrozów. Różowy kwiat, również ko-, zmiana kolorów nie następuje ze względu na P H, jedynie zmienia się jej intensywność. Piękny różowy kolor, na etykiecie widać, jaki jest Kwiat. Widać, że jest tutaj taki różyczkowy, rozetkowy, bardzo ładny, z białym środeczkiem. Naprawdę wygląda słodko, cukierkowo i myślę, że będzie bardzo fajnym akcentem w każdym ogrodzie. Kolejna odmiana wyhodowana w Japonii, odmiana Miss Saori o takich buraczkowych, czerwonych liściach. Kwiat jest dwubarwny. Spójrzcie, jest nie dość, że jest też taki właśnie pełny, rozetkowaty, jest biały z różowym, takim z różową obwódką. Wygląda to też również dosyć ciekawie i bardzo fajnie. Ale też ciekawostką jest ten właśnie taki czerwieniejący liść, gdzie naprawdę ten krzew wygląda dosyć ciekawie. Wysokość do, do, do metra, szerokość około osiemdziesiąt centymetrów, kwitnie również od czerwca do w zasadzie do, do jesieni. Nadaje się do doniczek, do pojemników. Rewelacyjna sprawa, naprawdę polecam.
A jak o nie dbać?
Tak jak widzicie, hortensje ogrodowe e, przycinamy w zasadzie tylko wiosną, jeżeli chodzi o, o jakieś cięcie sanitarne, gdzie mamy pędy uszkodzone bądź e, z, takie nierokujące, zamierające. E, nie przycinaliśmy ich z tego względu, żeby nie usunąć pąków kwiatowych, które gdzieś tutaj się pozawiązywały i będą kwitły. E, dlatego nie polecam jakiegoś takiego ostrego cięcia, jeżeli nie trzeba oczywiście. Usuwamy pędy starsze niż dwuletnie, jeżeli chcemy odmłodzić krzew. Natomiast tutaj, tak jak wspomniałem, nie ma jakiegoś ryzyka, że jeżeli nam te pąki, czy tutaj ta, czy ta roślina nam przemarznie, z nowych wybijających pędów, tak jak tu widać, też zawiążą się na nich pąki kwiatowe i one też zakwitną. Także mamy gwarancję, że co roku będzie to kwitnienie na tym krzewie. Także jest to niesamowita wartość tych odmian w porównaniu do tradycyjnych czy też innych odmian hortensji ogrodowych, gdzie w zasadzie ogranicza się kwitnienie do pędów dwuletnich, gdzie jakiś przymrozek bądź mocniejsza zima eliminuje nam rośliny z kwitnienia. Rośliny są mrozoodporne, one będą rosły, będą żyły i też będą ozdobne, bo mają bardzo ładne liście, duże, takie błyszczące, ciemnozielone, niemniej jednak no, nie ma tego, o co nam chodzi, czyli kwiatów. Sadząc hortensje, trzeba wziąć pod uwagę specyficzne wymagania hortensji, mianowicie żyzna, lekko kwaśna ziemia, do tego, żeby była stale wilgotna, dlatego jeżeli mamy jakąś ziemię lżejszą, tudzież zlewną, należałoby, że tak powiem, przystosować ją do, do wymagań hortensji. Dlatego warto przy sadzeniu e, skorzystać albo ze specjalnej ziemi do iglaków, albo do hortensji, która nam zapewnia odpowiednie P H cztery i pół, pięć i pół, jeżeli nie mamy.
Pokażę. Tak. Szukamy ziemi z tym P H dla hortensji. Generalnie marka nie ma znaczenia, tu akurat mamy ziemię Sumin, fajne są też ziemie firmy Kronen, także to też można polecić. Jeżeli mamy zbyt ubogą ziemię, można dać kompostu. Kompost też nadaje się do ściółkowania, to za dużego wyboru nie mamy. Generalnie jest to firma Kronen. Też bardzo fajna rzecz, nie tylko do hortensji. Specjalne nawozy, tu firmy Sumin, nawóz do hortensji. Też zapewnia jakieś tam optymalne formy i makro i mikroelementy zbilansowane w sam raz do hortensji. Jeżeli mamy gleby alkaliczne, tudzież ze skłonnością do alkalizowania, warto mieć nawóz zakwaszający. To w tym przypadku jest z firmy Florowit. Tak jak mówię, no, nawozów jest dosyć. Jeżeli wolicie, jest też do podlewania, rozcieńczacie w konewce czy w wiaderku i można podlać roślinę z odpowiednim stężeniem, zgodnie z instrukcją. Wtedy mamy pewność co do zachowanego P H. Tak jak mówiłem, hortensja lubi gleby wilgotne, właściwie potrzebuje tej wilgoci stale. Warto stosować ściółkowanie. Do tego nadaje się kompost, tak jak tutaj mamy, też możemy ściółkować kompostem, długo nam utrzymuje wilgoć. Wszelkiego rodzaju kory, tutaj mamy średnie, grube od lokalnego producenta, to też gdzieś u siebie tam znajdziecie na pewno. Czy wszelkiego rodzaju jakieś tam mulcze typu zrębki też doskonale się sprawdzają. Niekoniecznie kamienie czy jakieś inne takie grysy, ponieważ one raczej nie, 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 nie pomagają tutaj w utrzymaniu wilgoci. Także polecałbym raczej materiały organiczne.
Tata, a jak je prawidłowo posadzić?
Potem to będzie kolejny film, jak będziemy realizowali nasz ogród pokazowy.
A no to widzimy się w wiosnę. No to pa!